Siemano, ostatnio wpadłem na kretyński pomysł, ale że jestem kretynem, uznałem, że mi wolno. Także ten tego, zabieramy się do roboty. To brązowe to skóra z myszojelenia, którą odziedziczyłem po dziadku. Nie wiedziałem do końca, co z nią zrobić, więc wpadłem na taki pomysł, żeby wyłożyć nim maskę. A jako że maluch nie ma hamulców, piesi będą mieli lepiej na przejściu dla pieszych. Co prawda nie wiem, jak to się zachowa na słońcu i podczas deszczu, ale tym będę martwił się później. Plan był taki, aby zamocować to coś za pomocą czegoś do maski. Chciałem na początku użyć kleju, ale nie bardzo chciało się trzymać, bo jest podbite jakąś wełną. Niewiele myśląc, czyli jak zawsze, odnalazłem w swojej magicznej skrzynce wszechobecne czarne wkręty do drewna. Szło mi całkiem sprawnie, ale zorientowałem się, że czegoś mi brakuje. Wsiadłem na swoje dwa chińskie kółka i z prędkością dźwięku popędziłem w stronę światła. Co prawda żuberka nie było, ale poratowałem się czymś od czeskich kolegów. Napełniony nową energią zabrałem się za dalszą część roboty. Po drugim browarku zaczęły mi się mnożyć w głowie nowe pomysły. Mam już co najmniej dwa, za które mógłbym dostać Nobla. Fuszerka skończona, a efekt jak zwykle powala na kolana. Jestem ciekawy, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, obserwujcie i pamiętajcie, nie polecam się.